Zainwestuj w akcje spółki DoRzeczy S A.
Po dziesięciu latach wchodzimy na giełdę. Zaczyna się nowy rozdział w naszej działalności.
Zainwestuj w akcje spółki DoRzeczy S A.
Tak sobie <clears throat> pomyślałem, obserwując całą kampanię wyborczą, udział mediów w tej kampanii i przyszło mi do głowy to, byliśmy razem w Karpaczu, tam żeśmy promowali wejście DoRzeczy na giełdę i te głosy, które się tam wtedy pojawiły, nie wiem, czy pamiętasz wielu tych inwestorów, bo tam rzeczywiście mm. ludzie się pojawiali, no to przychodzili, no póki nie w więzieniu, to prawda, zrobimy sobie zdjęcie, to popieramy. Ja wtedy powiedziałem, że my się do żadnego więzienia nie wybieramy, wręcz przeciwnie, jeśli gdzieś się wybieramy, to się wybieramy na giełdę. Ale mam wrażenie, bo to, to, to jest istotne, nie wiem jak ty to odebrałeś, że wielu ludzi tak naprawdę przyszło z taką nadzieją na to, na to spotkanie, że i, i z takim poczuciem, że uczestnicząc chociażby nawet przez to wsparcie dla nas, budują system obrony przed właśnie zamordyzmem w Polsce.
No tym bardziej, że my nie, nie wyciągamy ręki podatek, nie mówimy ojczyzna w potrzebie, chociaż jest nieustająco w potrzebie. My będziemy bronić przed zamordyzmem, więc zrzućcie się do kapelusza, tylko mówimy o inwestycji i to jest, no tam myślę, że to było dobrze przyjmowane to, co tłumaczyliśmy w takiej prezentacji, że y, zmienia się komunikacja, zmieniają się nośniki, więc y, pieniądze, które za, zamierzamy zainwestować, jakie pozyskamy, zamierzamy zainwestować, no najogólniej mówiąc w internecie, bo nie będę szczegółów tutaj, w rozwój, że te pieniądze się zwrócą.
I w rozwój, po prostu w rozwój, tak.
Że, a, a potem to już ten, kto zainwestuje w nasze akcje, to albo je sobie zachowa, żeby dzieciom przekazać, albo je sprzeda, jak będzie w potrzebie, ale w każdym razie, w każdym razie nie, nie jest to datek, tylko jest to inwestycja. No i myślę, że y, dokonująca się, i zresztą cóż, no, zmiana, z, zmiana, jaką wprowadza y, wynik wyborów prezydenckich, pokazuje, że to raczej do więzienia, to raczej niech się wybierają ci, co nas chcieli kiedyś straszyli więzieniem, bo ich jest za co.
Powinna zachęcić jeszcze, tak, tak. A straszyli cały czas, straszyli cały czas, pan Bodnar nie ustawał.
No, nie ustawał, chociaż to było groteskowe te jego postrachy, a teraz to raczej nie, niech, niech oni się boją. Natomiast y, myślę, że też wynik tych wyborów pokazuje ludziom, że będzie normalniej, y, że może już y, nie będzie tak, że jak Tusk tupnie, to wielcy reklamodawcy boją się, prawda, nie dają żadnych reklam, wolą stracić pieniądze, inwestują, wrzucając je w media rządowe nieoglądalne przez nikogo, niż stracić życzliwość rządu i narażać się na kłopoty.
Tak, uciekają ze strachu, tak.
No to y, chyba te nastroje się zmieniają i zamierzamy na tym skorzystać, że się zmieniają.
No tak krócej mówiąc, idzie dobrze, a dzięki temu, co się wydarzyło w niedzielę, czyli zwycięstwu kandydata Karola Nawrockiego, myślę, że będzie dla Polski szło jeszcze lepiej, a na pewno będzie szło to lepiej dla obecnego rynku medialnego.